Adam Bysiek, witam Państwa ponownie. Czas na drugie dziś wydanie Rozmowy Dnia. Jest poniedziałek, zaczynamy. Zaczynamy od tematu, który dzisiaj no, jest drążony przez dosłownie wszystkie media, więc od sondażu wyborczego, ale też od informacji dnia. Przyznam Państwu, że no, długo w mediach pracuję, ale tak kuriozalnych doniesień prasowych jeszcze nie słyszałem. Natomiast no, rozumiem, że jest to pokłosiem tego, co zdarzyło się dobrej kobiecie, kobiecie, która chciała pomóc innej kobiecie. Mowa oczywiście o sprawie Justyny Wydrzyńskiej. Okazało się, że mm, można pójść dalej. Można pójść dalej niż skazując kobietę za pomoc innej kobiecie na więzienie. Nawet to w zawieszeniu na tak zwane odróbki, bo tego dotyczy wyrok. Wyrok, który jest jedyny w Europie i o tym dziś w rozmowie dnia Adam Bysiek. Zapraszam. A Państwa i moim gościem jest dzisiaj poseł Andrzej Rozenek. Witam serdecznie, dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie pośle, zacznijmy od czegoś miłego. Obiecałem, że no, pani, która nam to wysłała, przekaże. Okres pandemii koronawirusa sprawił, że częściej łączyliśmy się zdalnie, co jest zrozumiałe. Technologia na miarę dwudziestego pierwszego wieku i pan w obrazku ma pewne zwierzę.
Mhm.
Przyznam Państwu, że, że ja jestem w szoku, gdy patrzę, no teraz jeszcze z tej strony na to dzieło sztuki. Proszę, abym panu przekazał ten obrazek.
O.
On ma odzwierciedlać, no, pana cały krajobraz w tle. Przekazuję z podpisem autorki, która ogląda rozmowę dnia.
Dzięki.
Bardzo proszę.
Dziękuję pani Magdalenie. Mam nadzieję, że to widać.
Widać. Świetnie.
Rzeczywiście świetny kot.
Podobny.
Trzy koty mieszkają z nami.
To już będzie czwarty, tylko na papierze.
To, to będzie czwarty na papierze, zawiśnie w honorowym miejscu. Bardzo dziękuję.
Dziękujemy i pozdrawiamy naszą autorkę tego pięknego rysunku. Panie pośle, nowy sondaż, okazuje się, że znowu PiS wygrywa. Opozycja nie chce się zjednoczyć i wydaje się chyba już, że, że każdy lider gra tylko i wyłącznie pod siebie, a interes Polski jest na drugim miejscu. Może dlatego, że opozycja boi się przejąć władzę, na przykład dlatego, że no, musiałaby sprzątnąć tą stajnię, stajnię Augiasza.
Być może, chociaż mi się wydaje, że tutaj problemem są zupełnie inne sprawy. Po pierwsze ambicje poszczególnych liderów, a po drugie kwestia pieniędzy. Poszczególni liderzy, idąc ze swoich własnych list, dostaną więcej subwencji od państwa niż idąc na jednej wspólnej liście opozycji. Od dawna mówię, że, że to może być ten kluczowy problem, który powoduje, że nie korzystamy z tego, co jest dane i co, z czego na przykład korzysta Kaczyński. Bo proszę zauważyć, co robi Kaczyński. On mimo tego, że ma trudnych partnerów w swojej koalicji, takich jak Ziobro, takich jak ostatnio Republikanie, prawda, którym okazało się, że mają bardzo lepkie rączki, mimo to ich trzyma, mimo to ich przytula, dlatego że on zdaje sobie sprawę, że system D'Hondta premiuje tę te partię, która robi najlepszy wynik, tę te, te grupę partii, która idzie razem. No tymczasem opozycja, jak te dzieci we mgle, po prostu dalej nie wie, nie rozumie albo udaje, że nie rozumie, że system D'Hondta tak działa.
Kolejny sondaż pokazuje nam to samo. Jedna wspólna lista opozycji oznacza gwarancję zwycięstwa nad PiSem. Każdy inny wariant jest szansą zwycięstwa. Więc tylko nie, nierozumni ludzie albo tacy, którzy przedkładają inne interesy niż interes Polski, no nie skorzystają z tej szansy. Myślę, że ten wariant drugi tutaj zachodzi.
Czy Szymon Hołownia i pan Władysław Kosiniak-Kamysz mogą zbombardować ewentualną wizję wygranej przez opozycję?
Myślę, że, że, że ci panowie jak na razie przynajmniej deklarują, że chcą iść na osobnych listach, więc prawdopodobnie tak zrobią i to spowoduje, że PiS będzie miał szansę osiągnąć najlepszy wynik.
Swoją...
To spowoduje z kolei, że prezydent Duda oczywiście powierzy misję formowania nowego rządu tej partii, która uzyska najlepszy wynik, czyli w tak, przy dzisiejszych sondażach będzie to PiS. No i to bardzo nam skomplikuje sytuację, krajobraz po wyborach, bo przecież ten, kto będzie formował nowy rząd, będzie miał do dyspozycji różnego rodzaju instrumenty i będzie po prostu kupował sobie poszczególnych polityków, a może i poszczególne formacje. I jeżeli Kaczyński dostanie taki instrument do ręki, na pewno go wykorzysta. Ja się tego obawiam. Od początku mówię o tym, że w interesie Polski jest wspólna lista całej opozycji. Natomiast coraz mniej w nią wierzę, bo widzę, jak politycy się zachowują i to nie tylko wymienieni przez pana redaktora, ale przecież i na lewicy mamy też takie przypadki, że pani posłanka Paulina Matysiak mówi, że Donald Tusk nie będzie po wyborach premierem, bo, bo ona to zawetuje.
A czas biegnie.
No, to z jednej strony budzi uśmiech oczywiście, ale z drugiej strony pokazuje, na jakim etapie jesteśmy, jak bardzo się liczą poszczególne ambicje, a jak mało się liczy interes Polski.
No, ze szkodą dla samej Polski, no bo właśnie, panie pośle, co byłoby, gdyby jednak PiS znowu wygrał wybory? Wszystko już jest w ich rękach, od sądów po Trybunał, po Sąd Najwyższy, po sędziów, prokuratorę, no mają wszystko i wszystko pod swoim butem. Jaki los czeka Polsk Polskę, Polki i Polaków, gdyby jednak do tej wygranej doszło, a opozycja nie byłaby w stanie się zjednoczyć?
To jest ostatni dzwonek, żeby przerwać plan Kaczyńskiego. Ten plan to jest pełzający autorytaryzm. On jest wprowadzany w sposób niewidoczny dla przeciętnego odbiorcy, dlatego że bardzo powolnymi krokami, ale jednak się to odbywa. Częścią tego systemu będzie domknięcie systemu wolnych mediów, tak, czyli ograniczenie tych wolnych mediów. Ale to się dzieje już w tej chwili, tylko być może za słabo na to reagujemy albo nie reagujemy. No wiem, że pan redaktor też ostatnio dostał kuriozalne pismo w związku z wyemitowaniem jednego z hejterów, który napadł na, na polityka lewicy.
Więcej. Jest także dyskusja na temat tego formatu i programu. Mogę zdradzić kulisy.
No rozumiem, no czyli, czyli ten program się nie, po, nie podoba, państwa stacja też pewnie się nie podoba, bo jest za mało czołobitna, nie pochwala codziennie, tak jak inne stacje te reżimowe, PiSu, więc to domykanie systemu będzie trwało. Oczywiście jest atak na T V N też, jest atak na inne wolne media, jest wreszcie atak na organizacje społeczne, na stowarzyszenia. Krok po kroku PiS przejmuje nam państwo i obywatele, no niektórzy po prostu tego nie zauważają, bo się mało interesują polityką, bo ważniejsze są codzienne sprawy i może się to skończyć naprawdę bardzo źle. Ja przed tym przestrzegam od, od dawna. W dwa tysiące piętnastym roku mówiłem, że PiS jest strasznym zagrożeniem. W dwa tysiące piętnastym roku nie śmiałem się z Ewy Kopacz, jak niektórzy, kiedy ona w swoim ostatnim wystąpieniu w Sejmie jako odchodząca premier przestrzegała przed PiS-em i mówiła, co się może stać, jak PiS uzyska władzę. No, no dzisiaj myślący ludzie już widzą, że to zmierza w bardzo złym kierunku. Dzwon na alarm bije. I teraz naprawdę wymagajmy od polityków, żeby zachowali się w sposób racjonalny, a przede wszystkim zgodny z polską racją stanu.
Ale wciąż też biją dzwony kościelne, przed którymi stoją pomniki człowieka, który tuszował zjawisko pedofilii w kościele. Żyjemy, panie pośle, w kraju, w którym mamy problem ze zburzeniem monumentów, postumentów, rzeźb człowieka, któremu udowodniono to, iż krył, krył fakt pedofilii w kościele. Naprawdę Polacy wierzą tak bardzo tej instytucji Kościoła katolickiego w to, że, cytuję, dziecko lgnie, siada na kolanach, samo pcha się pod sutannę, że nie dostrzegamy faktów, dokumentów, pewnych danych, w oparciu o które rozumiem, no, czy nikt normalny chyba nie stawiałby pomnikom, pomniki, pomników przestępcom.
No jeden pomnik został obalony w Trójmieście.
Skończyło się to wyrokiem sądu w Trójmieście.
W Trójmieście. I to nikt tego nie inspirował, po prostu ludzie z własnej woli poszli i ten pomnik obalili.
Dwóch profesorów, dodam.
Ja co do obalania pomników Jana Pawła drugiego jestem bardzo wstrzemięźliwy i sceptyczny. Uważam, że w ogóle obalanie pomników, niszczenie jakichkolwiek pomników raczej jest przejawem bezsilności.
A budowanie kolejnych?
Budowanie kolejnych, jeżeli kogoś na to stać, niech sobie buduje pomniki, to ja bym w to nie wnikał. Problemem jest co innego. Kościół jako instytucja od tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku systemowo kryje pedofilię. W tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku Watykan wydał specjalną instrukcję, która mówi, co trzeba robić w przypadku wykrycia pedofilii wewnątrz Kościoła. I tam jest powiedziane tak, przede wszystkim ukrywać, po drugie przenosić takiego delikwenta, który jest takim zbrodniarzem, na inne parafie, po trzecie nie zadośćuczyniać ofiarom, ale zmuszać je do milczenia różnymi metodami. No i ta instrukcja przez wiele dziesięcioleci obowiązywała i skutkowała właśnie tym, że Kościół stał się taką no, oazą dla, dla pedofilii. Ja mam z tym problem oczywiście, natomiast uważam, że w tej kampanii wyborczej ruszanie Jana Pawła drugiego, jego zasług, to jest woda na młyn PiSu, to jest absolutnie rzecz, której opozycja rozsądna powinna unikać.
To jest woda na PiSu.
Bo po co nam kolejna wojna religijna? Po co my mamy w Sejmie ustanawiać kogoś świętym albo nie ustanawiać, albo dyskutować w Sejmie, czy jakiś program w telewizji był rzetelnie zrobiony, czy nie?
No to są homilie T V.
Bo do, do tego, do tego to się sprowadza. To jest po prostu ośmieszanie państwa polskiego, ośmieszanie parlamentaryzmu. Wierni sami muszą zrobić porządek w Kościele i wierzę, że to zrobią tak, jak zrobili w Irlandii.
Panie pośle, skoro mowa o Kościele, to także o zaangażowaniu tej instytucji, chyba już zbutwiałej, monarchijnej, jedynej takiej na świecie, która dalej działa, jakbyśmy żyli w średniowieczu. Temat aborcji. Kościół się angażuje cały czas w tę dyskusję i słyszymy podnoszone larum, że zostawcie papieża w spokoju, bo on walczył właśnie między innymi o to, by aborcji nie było. Skazywana jest Justyna Wydrzyńska za pomoc innej kobiecie, ofia- ofierze przemocowego mężczyzny, który na własnej kobiety wezwał policję po to, by ta ją zatrzymała i zabrała jej tabletki wczesnoporonne. Osiem miesięcy odróbek będzie apelacja, ale dzisiaj słyszymy, że w Gazecie Wyborczej jest artykuł, cytuję, czy w ogóle gdzie my żyjemy, panie pośle? Poszedł do apteki po leki dla konia, bo jest chory i został aresztowany, bo chciał dokonać aborcji. Zresztą ten mężczyzna miał mieć łacicę wbudowaną w swoje ciało, czy, czy co chciał zrobić? Bo
Tak, no i z jednej strony to jest śmiech, ale z drugiej strony śmiech przez łzy, no bo to zaczyna być kraj wyznaniowy, kraj, w którym prokuratura zagląda ludziom do łóżka, zagląda kobietom do ich macic. Kraj, w którym za pomoc jednej, gdy jedna kobieta pomaga drugiej, grozi więzienie. Standardy niebywałe w Europie, naprawdę niebywałe. I Kaczyński robi to świadomie. Kaczyński wprowadza tutaj nam bardzo podobną narrację, jaką wprowadza u siebie Putin. To Putin mówi teraz, że jest przedmurzem chrześcijaństwa i że Putin mówi, że broni kościołów chrześcijańskich przed zgniłym Zachodem. Przecież to jest dokładnie ta sama narracja. Przecież to najpierw w, w, w Rosji dokonano napaści na środowiska L G B T. W Rosji zakazano na przykład mężczyznom chodzenia za ręce po ulicy. Potem ta cała fala nienawiści do L G B T przelała się <clears throat> na Polskę i na inne kraje dawnego bloku wschodniego. Tu nie ma przypadków. Kaczyński czerpie pełnymi garściami z tego, co Putin robił u siebie, bo dla niego jest to pewnego rodzaju wzorzec. Chciałby rządzić tak jak Putin, rządzić Polską w sposób jednoosobowy, móc wszystko, mieć swoich oligarchów, których jednego dnia może zniszczyć, powołać sobie następnego oligarchę.
że mogę wszystko.
Jemu się to marzy po prostu, a, a mi się nie marzy mieszkać i żyć w takim kraju i nie chcę tego dla moich dzieci. Po prostu uważam, że wszyscy musimy natychmiast zrobić absolutnie co się da, żeby ten rząd już nigdy się nie powtórzył i żeby rządy PiSu odesz- odeszły raz na zawsze do lamusa. Mało tego, my powinniśmy na bar- bardzo poważnie rozważyć delegalizację tej partii, ponieważ jest to partia potwornie szkodząca Polsce. Mamy na to coraz więcej dowodów.
Redaktorzy tacy jak Piątek czy jak Rzeczkowski pozbierali masę informacji dotyczących powiązań ze Wschodem. Trzeba z tego zrobić użytek i trzeba zakończyć raz na zawsze to harcowanie polskim interesem, interesem Polski, granie, granie nim i powodowanie tego, że jesteśmy traktowani w Europie jak pariasi, jak kraj trzeciej kategorii, który nie wiadomo po co jest w tej Unii Europejskiej, bo tylko sypie piach w tryby i przeszkadza. Dosyć tego, kiedyś byliśmy dumni z tego, że jesteśmy w, w Unii Europejskiej, dzisiaj stajemy się krajem wyśmiewanym właśnie przez takie akcje, że człowiek idzie do apteki, kupuje lek dla konia i nagle prokurator się pojawia i co?
To jest po prostu tak absurdalne.
I wsadzą go do więzienia, bo lek dla konia kupił. Przecież to jest chore.
Wyobraziłem sobie pana i mnie, bo tam mamy kota, że idziemy do weterynarza po lek i nagle drogę zajeżdża nam radiowóz, biegają ludzie z tarczami, aresztują nas, bo chcieliśmy dokonać aborcji.
Mhm.
No, albo eutanazji.
A, albo eutanazji.
No przecież to jest... To jest...
Albo zatruć zbiornik wodny.
Mhm. To jest coś strasznego.
Nie, no to koncepcji jest milion i oczywiście w państwie autorytarnym, w państwie kafkowskim wszystko jest możliwe, tylko czy chcemy żyć w takim państwie?
Mhm. Tradycją, panie pośle, rozmowy dnia stało się to, że raz w tygodniu wymieniamy kolejno, kolejne top trzydzieści afer PiS, takie notowanie tego programu.
Mhm.
Jest pan w studio, więc korzystam, nagram ten odcinek dzisiaj. Ja odczytam kilka, te trzydzieści pozycji, to pójdzie w miarę szybko, bo są to bezokoliczniki, a później o tym podyskutujemy. Zaczynamy od tego. Afera krawatowa, urzędnicy wydali dziewiętnaście milionów złotych służbowymi kartami kredytowymi. Afera asfaltowa, afera przekopowa, afera z czystkami w wojsku, afera projektowaniem polskiego samochodu elektrycznego, afera Polskiej Fundacji Narodowej, afera Pegasusa, afera z fatalnym stanem zaopatrzenia armii w ćwiczenia Dragon siedemnaście, afera z, rezy z rezydencją ministra Jana Szyszko, afera manipulacji stenogramów na komisji Amber Gold, afera z karnym prezesem A M A R I M R, afera Stanisława Pawłowicza, przewijam kilka, żeby nie było, że to wszystkie, i afera ze śmigłowcami ratunkowymi, afera Macierewicza, afera imigracyjna, afera podkomisji smoleńskiej Macierewicza, afera Centrum Praw Kobiet, afera Kujdy, afera Kopertowa, afera Lekowa, afera C B A, afera G I T D i systemu Witatol, afera dyplomatyczna, afera Przyłębskiej i ostatnia, trzydziesta afera taśmowa Morawieckiego. Czy Polacy, czy rząd Platformy obaliło małe wodne zwierzątko, ośmiorniczka? Tu nie ma dnia, byśmy nie informowali ludzi o aferach, a i tak słupki im rosną.
Panie redaktorze, my jesteśmy zwierzoluby obydwaj, więc jedzenie ośmiornic absolutnie jest skandalem, bo to są niesamowicie inteligentne stworzenia.
Mhm.
Ale mimo tego uważam, że afera ośmiorniczkowa w ogóle nie urasta nawet do jednej tysięcznej z tych afer, o, o których mówimy.
Jednej z nich, tak.
Dla mnie, nie wymienił pan redaktor, ale rozumiem, bo to dawno, dla mnie najważniejszą jednak aferą wciąż jest to, że ukradziono emerytom mundurowym ich, ich emerytury.
Jest też, tak.
dwa tysiące szesnasty rok, szesnastego grudnia, ustawa represyjna, prawie pięćdziesiąt tysięcy poszkodowanych ofiar, którym po prostu państwo zabrało ich, ich emerytury, państwo pisowskie. Ukradziono im to, co, na co się umówili z państwem, czyli wykorzystano system emerytalny do tego, żeby ukarać ludzi jeszcze na dodatek zbiorowo.
Bez sądu, bez prawa do obrony, bez jakichkolwiek praw tak naprawdę, jak w trzeciej Rzeszy albo w Związku Radzieckim.
Zabieramy i tyle.
Przyszedł y, y, pierwszy sekretarz, powiedział, dobra, to tej grupie ludzi trzeba teraz zabrać. I już. I, i ja uważam, że to jest właśnie PiS w pigułce, PiS, nomen omen w pigułce antykoncepcyjnej, tak? PiS w pigułce, który, który pokazuje, do czego oni są zdolni. Są zdolni do, do niszczenia nie tylko poszczególnych jednostek, ale całych grup i będą to robić po prostu, bo na tym polega państwo autorytarne.
Numer pięćdziesiąty pierwszy to był na twoja tamtego tygodnia, więc w top pięćdziesiąt <laughs> trafił pan.
A no proszę.
Poseł Andrzej Rozenek dziś gościem Rozmowy Dnia. Panie pośle, tylko dodam, domykając temat Kościoła i tą rozmowę. Mieszkałem pół roku w Berlinie w tamtym roku. Byłem korespondentem innej stacji telewizyjnej, również przez chwilę tutaj dla, dla tej anteny pracowałem. I na każdym kościele widziałem tęczową flagę i widziałem naprawdę wdzięczność w oczach kapłanów, którzy od, do, dostawali od wiernych pieniądze, z których musieli się rozliczyć. Nawet za jedno euro słyszałem Dankeschön. Byłem we Francji, tam kościół działa tak samo. W Wiedniu jest to nie do pomyślenia, by ktokolwiek z państwa łożył na utrzymanie kościoła i tam kapłani są wdzięczni za to, że w ogóle coś dostają. Więcej, tam próba nazwania ludzi L G B T Q plus mianem, jak mówił to pan Jędraszewski z Ambony, ideologii czy szarańczą, skończyłaby się kryminałem, a w Polsce kończy się politycznym i kościelnym awansem.
Dlatego potrzebujemy świeckiego państwa, sekularyzacji i to natychmiast.
Andrzej Rozenek, poseł Andrzej Rozenek, dziś gościem Rozmowy Dnia.
Dziękuję.
Bardzo Państwu dziękuję i zapraszam do komentowania. Cały czas mogą Państwo także nas udostępniać w internecie. A widzą, tak, i jeszcze kot. To prezent, który dostał dzisiaj pan poseł od naszej widzki, pani Magdy.
Bardzo dziękuję. Super.
Bardzo panu dziękuję, Państwu również panią Sienicko. Do zobaczenia i widzimy się jutro po godzinie dwunastej, oczywiście tylko na antenie News dwadzieścia cztery, a za kilka chwil Ania Lerczak i wiadomości z kraju, ze świata. Adam Bysiek. Do zobaczenia.